Witajcie serdecznie. Za mną Cyberpunk. Nie przez przypadek Cyberpunk, słuchajcie. Dlaczego leci? Ostatnio Cyberpunk, oprócz tego, że wyszedł dodatek Phantom Liberty, Widmo Wolności z polskiego, to też gra dostała aktualizację 2.0, tak? Wreszcie tam ludzie mówią, piszą w internecie, można dostać słuchy, że jest to wreszcie taki Cyberpunk, jaki powinien być na premierę. Jak najbardziej potwierdzam to. To powinniśmy dostać na premierę i byłaby gra po prostu wywalona w kosmos. Ale nieważne. Dlaczego taki temat w ogóle? Dlaczego ten Cyberpunk? Bo sobie tak szczerze Wam, kochani, pomyślałem, co by było, gdyby większość dobrych gier, tu nie mam na myśli, nie chodzi mi o to, że Cyberpunk potrzebował tego 2.0, no bo początki były trudne, aczkolwiek i tak mi się nawet na premierę w to dobrze grało, ale załóżmy, że nawet świetne gry, które zostały świetnie ocenione, deweloper za 2-3 lata wydaje taką ich wersję 2.0, gdzie są takie zmiany, jak właśnie Cyberpunk dostał, gdzie mamy przemodelowane drzewko, gdzie jest poprawiona policja, AI przeciwników. Nie mówię w tym momencie, słuchajcie, o dodatku, tylko to, co zyskała podstawka. Dodali dużo nowych itemów, zmienili ten loot system. No słuchajcie, jakby było, jakbyśmy w każdej grze, na przykład Ghost of Tsushima, grałeś w grę, przeszedłeś ją łącznie z DLC i za 2 lata dostajemy takiego patcha, taką aktualizację, która przemodelowuje tą grę na tyle, że mamy ochotę jeszcze raz w nią zagrać, a co za tym idzie, podnosi się jej replayability, tak? Czyli że mamy ochotę jeszcze raz w nią zagrać, tak? Więc powiem Wam, że taki pomysł mi się z Cyberpunkiem przyniósł i uważam, że byłoby to bardzo fajna sprawa, żeby każda gra, to znaczy każda, większość dobrych tytułów z fajnym gameplayem, po prostu deweloper miałby na to ochotę, ale żeby tego było po prostu, słuchajcie, więcej. No taki, posłużę się Ghost of Tsushima, który gameplayowo jest świetny, ale jednak za drugim, za trzecim razem, no już chcielibyśmy jeszcze coś nowego. I załóżmy, że czekamy 2-3 lata i dostajemy jakąś nową fajną łatkę, która przemodelowuje skille, nie skiny, tylko skille, dodaje jakieś nowe rzeczy, jakieś nowe animacje, no bo to ma miejsce w Cyberpunku, więc a przy tym oczywiście zachować jakby, żebyśmy mieli wybór dwóch wersji. Może to dziwnie zabrzmi, ale jakby, bo wiadomo, nie zawsze te zmiany każdemu musiałoby się podobać, więc też fajnie by było, żebyśmy mieli wybór, czy chcemy jakby grać z tą aktualizacją, sobie sprawdzić, czy grać na starych zasadach, albo ogólnie mieć możliwość zainstalowania jednego i drugiego i wybór takiej wersji, czy chcemy grać w grę w wersji 2.0, czy chcemy w grę grać w wersji premierowej. Uważam, że byłby to świetny pomysł. Tak jak wspomniałem, odświeżyłyby się gierki, zyskałyby drugie życie. No i słuchajcie, kochani, no moim zdaniem byłoby bardzo fajne. No ja powiem Wam, że Cyberpunk pokazuje, że jak się chce, to można, że jest to niegłupi pomysł i można by z tego naprawdę zrobić standard, gdzie po prostu część deweloperów jakby pracuje dalej nad rozwijaniem, nie wiem, nowej gry, ale część jakby teamu stara się cały czas nam tą grę w łatce 2.0 zrobić. Tu nie chodzi o wspieranie, wiecie, bo co innego gry w multiplayer, tak? Ale no single player, tak jak Cyberpunk fajnie pokazał, jak można wspierać swoją grę i jak można ją jeszcze zmienić i jakie są możliwości na tym samym jakby, na tym samym silniku, ta sama gra jakby, ale no wyciągamy ją, wyciągamy, wyciągamy. Wiem, że po prostu Cyberpunkowi się to należało, no bo było różnie, ale i tak to się fajnie grało. Cały czas będę to potwierdzał, cały czas będę się trzymał tego, bo mi się w tą grę naprawdę, słuchajcie, na premierę fajnie grało. Grałem na Series X-ie, tam uważam, że gra mimo kilku małych bugów chodziła w miarę bardzo dobrze. To nie była poprzednia generacja, gdzie pamiętajmy, że na PS4 i na One zwykłym był problem ze streamingiem tekstur, no to się nie doczytywało, no była tragedia. Na PC zresztą też słyszałem dużo. Ja z tego, co się obczytałem, odpatrzyłem, to mam wrażenie, że właśnie konsole PS5 i Series X dostały najlepsze wersje. Z czego jeszcze Series X miał dwa tryby, można było te 60 klatek grać i moim zdaniem naprawdę dawało to radę. No a teraz ta wersja 2.0 na tyle przemodelowała tą grę, że faktycznie warto zagrać na nowo, bo się naprawdę sporo pozmieniało. Ja sobie troszeczkę przypomniałem swojego starego save'a. Siedzę teraz, słuchajcie, łupię w Phantom Liberty. Zresztą jak tylko skończę nagrywać ten filmik, to siadam do Phantom Liberty. Pakuję jakąś tam sobie, robię, słuchajcie, przygotowuję sobie postać, żeby fajnie w ten dodatek wejść. No, na pewno będę chciał go przynajmniej ze dwa razy przejść, bo już widzę, że będą takie możliwości. No i w zasadzie, słuchajcie, kochani, to wszystko taki krótki filmik. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i jak byście sobie wyobrażali i czy byście chcieli, żeby po prostu gry, które nam się mega spodobały i które po prostu zasługują na taką swoją wersję 2.0, czy byłby to fajny pomysł, bo moim zdaniem bardzo by to właśnie podniosło grywalność tej gry, odświeżyłoby ten replayability. Replayability? No chyba jakoś tak, słuchajcie, pewnie Troszeczkę przekręciłem to słówko, ale wiecie, słuchajcie, o co chodzi. Po prostu odświeżyć gameplay, żeby w tą grę znowu się fajnie grało. A takie moim zdaniem zmiany jak najbardziej byłyby fajne, bo częściej byśmy wracali do naszych ulubionych gier. Byłby jakby dodatkowy powód, bo zawsze, jeżeli to jest nasza ulubiona gierka, to zawsze raz na jakiś czas chcemy do niej wrócić, ale taki fajny jeszcze dodatkowy powód, wiem, praca i w ogóle dewelopera, ale myślę, że byłby to nie głupi pomysł. Dajcie znać, co wy o tym co wy o tym, słuchajcie, myślicie. No i słuchajcie, to wszystko. Jedziemy dalej. Dzięki, że jesteście. Pozdrawiam was serdecznie. Yo!